Zdrowia, szczęścia, pomyślności, wiecznej młodości z okazji dzisiejszego dnia życzę moim wszystkim kochanym paniom. Jak widzicie, jestem w pracy i właśnie z tego miejsca zapraszam wszystkich nad Łękawkę. Papaty. Dzień dobry, moi kochani. Titanic pływa, a to znaczy, że towaru jeszcze w nim nie ma. O, znowu rym. Ach, ten rymoholizm. Ech, tutaj mam kotleta. Chciałem go wyjąć razem z wami. Tak na dobry początek. O. U, taki w mule. O, co to jest? Łopata chyba jakaś. O, pewnie łopata. Co chciałem powiedzieć? Chciałem was wszystkich przeprosić za to, że jestem mało aktywny na kanałach innych. Patrzcie, co tu wyszło. Tutaj gadam, a tu łowię. No nieźle. Ale po prostu moje myśli ostatnio są zaprzątnięte innymi sprawami i no nie umiem się skupić za bardzo, wiecie. Oglądam coś i no po prostu nie umiem się skupić. Musicie mi to wybaczyć, ale obiecuję, że wszystko nadrobię. To wam obiecuję. A tu znowu coś jakby jakby szło. O, chochelka, ale czy to było to? Tak, to było to. Także dzięki, że jesteście ze mną. No i co? No i łowimy. O kurde, ale tu coś jest. Ale tu jest przyłapanie. O. Pytanie, co to jest, mój drogi panie? No, to jest już na pewno jakiś czołg. O, wrony się drą. Co to jest? O, idzie. O kurde, ale tu jest kaliber. O, w mordę. Co to jest? Co to jest? Ale ciężkie. Jakiś dziwny benzynowy nalot. Z tego schodzi? Nie wiem. Ej, opa. O kurde.
Musiał iść Titanic na brzeg, bo już nie popływa z takim obciążeniem. Tak, o. A my łowimy dalej. Taki rzeczny boa. Boa z Kaniowa. Nie wiem, czy tu coś idzie, czy nie. O, tak niby chce. O, idzie. Makaron idzie. Pięknie. Lewiatan. Bierzemy lewiatana. Tu jakaś roślinka pływa. Nie wiem co to. Ale tu mamy łańcuch z motura. Nie, to z roweru. No i dobrze. O, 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 o. Coś ciężkiego. O. No. Takie super. Na brzeg. O, no ten to jest od motura. To sto procent. O, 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 o. Tu jest coś na bogato. O, proszę. Kosiarz umysłów. No i pięknie. O, łyżeczka. Zastawa się zbiera. Kurde, nie wiem, czy to zaczep, czy... Nie, no idzie. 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 O, takie to ja lubię. Myślałem, że się w konar jakiś tam pod wodą zahaczyłem, a tu w taką piękną obejmę się zahaczyłem. Takie kotlety to ja lubię. O, tu jest konar. Dobra, łowimy dalej. No znowu coś jest, coś bąbluje. Ale... O, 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 o. O kurde, ale kombo. Oj, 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 oj. Patrzcie. A, dynamo. A w dynamie siedzi co? Wiadomo, miedziucha. Będzie rozbiórka. Super. O, tu jest kotlecik jakiś. Idziesz? Idziesz. O, super. Są gramy.
Wiadro przenosiłem i się oparłem tyczką, a oparłem się dobrze, bo coś tutaj jakby jest. Tylko że coś z cienkiej blachy chyba. Jakiś garnek. O, no pewnie tak. Idzie, kurde, się namęczył. O, idzie, co idzie. Ja pierniczę. Chodź tutaj. No kurde. Nie dźwignę tego. Nie dźwignę tego, ale jest ciężkie. Ech. Puszczaj mi nogę. Kurde. Co to jest? No w mordę. Chodź tutaj. Rękawica mi przelała, a tego nie widać. Chodź tutaj. Co to jest? Ja pierdzielę, ale walka. Chodź tutaj, o. Może teraz. O kurde. Uff. No. Walka była nierówna, ale ją wygrałem. Patrzcie, wiadro z mułem. Jeszcze coś jest w wiadrze. No jest fanciur. Kurde, szkoda, że mi rękawica przelała, bo teraz będzie ciężko. No, coś jakby chciało iść. No, szyszka od kukułki. Chyba Kuba wyciągnął szyszkę. Pozdro Kuba. Pozdro Sylwester oczywiście. Mam i ja swoją szyszkę od kukułki. <laughs> Elegancko. Ja taką kukułkę mam na ścianie. Działa. Znaczy na razie nie działa, bo mój syn za bardzo jest nią zainteresowany. Ale fajna znajdka. Super.
Chodź. Chodź, chodź, chodź. Coś długiego. No i puściło. Coś długiego. O, patrzcie. Znowu ruła wydechowa od jakiegoś piździka. Ostatnio mam szczęście do rur wydechowych, nie sądzicie? <laughs> A tu plażowiczka. <laughs> Chodź, dosyć leżenia. No, to nie są żarty. Tu jest mega przyłapanie. Pójdziesz? O kurde, ale tu jest. Ale tu jest przyłapanie. Kurde, ja nie mam siły oderwać magnesu nawet od tego czegoś. Ale jest zakopane. I nie chodzi mi o Sylwester marzeń z gwiazdami, że w Zakopane. Ja pierdzielę. No, chociaż drgnij. Uff, no widzicie, tyczka stoi, ale jest nie do ruszenia, kurde. Za głęboko, żeby łapę wsadzić. Walczę już pięć minut i nic. Ani drgnie. Powiem wam tak. Tu jest czołg jak nic. Miejsce oznaczyłem kamlotem, a ja tymczasem, bo uszłem, uszedłem, nie wiem, piętnaście metrów, dwadzieścia. Muszę iść wiadro podmienić, bo tu już praktycznie nie ma co pakować. O, patrzcie, przyszedłem podmienić wiadro, pełne na puste. I zobaczcie, co znalazłem na brzegu. Słupek od bramy. Co prawda z betonem, ale do wybicia. A tu... O kurde.
Drugi. Następnym razem przyjadę z wielkim młotem i trochę tu pohałasuję. Idę łowić. Chodź. Chyba sobie przyciąłem wodery. Patrzcie, idzie. Chyba sobie przyciąłem wodery. O. Patrzcie. Czy to jest maska z jakiegoś samochodu? O, na to wychodzi. O, pięknie. Czyli pewnie tam leży silnik od tego samochodu. Kurde, przeciąłem wodery. Właśnie o tą maskę. Tu jest dziura, o, już widzę. Ale niedobrze. A, niedobrze. O kurczę. A to co? Że tak powiem, co tym razem? O, takie coś od czegoś. Tu widzicie, drzewo się zwaliło i zatrzymało wszelką dobroć, która rzeką płynęła. Takie rzeczy. O, patrzcie. Od Wyborowej przez Ludwika po... O, tu jest, to jest to, co ja myślę. Uciekł. Tu mamy śnieżkę. Bierzemy wszystko. Tu mamy Piankusa poliuretanusa. Wiecie, że to jest zagrożone wyginięciem. O, tu się pojawiło coś. Chodź, chodź. A, to jest dynia. To niech sobie płynie. A my idziemy dalej. Idzie. Idzie, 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 idzie. Co to jest? O, rower. No i dobrze. Znowu coś jest. Czyżby dalsza część roweru? Nie. Tym razem coś, czego dawno nie było. Garnek. O, tu coś jest. Tu coś jest. Ale co to jest? Tego nie wiem. Z jakimś woreczkiem. O, dobra. Powiem wam tak. A, tu jest pioch.
Lewa noga przemokła mi zupełnie. Tu jeszcze jest król puszczy. Prawa noga mi właśnie zaczyna przeciekać, a to oznacza, że wodery za dwie stówy niestety poszły się paść. No ale wina jest tylko i wyłącznie moja. Trzeba było nogami nie wykopywać. Zwłaszcza że blachy są ostre. Wracam do auta. Robimy szybkie podsumowanko i mam nadzieję, że uda się pospawać te wodery, że tak powiem. No i tak, moi kochani. Flaszki wiadomo. Tutaj ta maska to będzie zagwozdka dla chłopaków, fachowców, bo maluch to nie jest. Ona jest bardzo obła. Jakaś Pobieda, Warszawa, Zaporożec, nie wiem. dziesięć kilo z trzy kilo więcej śmieci. Ale najbardziej mnie martwi to, że tu chlupie woda. Masakra. No ale nic, żółwior dla was, papaty.